Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę, zapytał go: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie, jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą, całym swoim umysłem, a bliźniego swego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrześ powiedział, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, a chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze mu rany zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce, zobaczył go i minął. Pewien zaś Samarytanin, będąc w podróży, przechodził również obok niego. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł go do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary i dał gospodarzowi i rzekł: Miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Który z tych trzech okazał się według twego zdania bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: Ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: Idź i ty czyń podobnie. Oto słowo Pańskie. Jaki kolor oczu ma miłosierdzie? Jak patrzy miłosierdzie? Jakie to są oczy, które są pełne miłosierdzia? Każdy z bohaterów tej dzisiejszej Ewangelii, kapłan, lewita, a także Samarytanin, którym Jezus bardzo prowokacyjnie się posługuje, bo wybiera taką osobę, taką postać, taką nację, taką religię, która sprawi, że te osoby, które były słuchaczami tej Ewangelii, pomyślały sobie: po tych ludziach, po takim człowieku niczego nie można się dobrego spodziewać.
W ogóle bardzo ciekawe, kim by się posłużył dzisiaj. Jakim człowiekiem, żeby nam aż się głupio zrobiło, słuchając tej Ewangelii. Głupio dlatego, że każdy z tych trzech mężczyzn widzi, patrzy, ale tylko jeden ma odwagę na wzruszenie. Nie chodzi o to, że zamykamy oczy. Nie chodzi o to, że mijamy kogoś właśnie jak tego człowieka wpół umarłego na brzegu drogi i odwracamy wzrok na drugą stronę. Każdy z nich zobaczył tego człowieka. Jeden miał tylko odwagę zrobić to ze wzruszeniem, ze współczuciem. Właśnie miłosierdzie to spojrzenie ze współczuciem, ze wzruszeniem. Kiedy czyta się Ewangelię, widać niezwykły znak właśnie po słowie wzruszył się, dwukropek. Ten człowiek się wzruszył, dwukropek. Podszedł do niego, opatrzył mu rany, zalał je oliwą i winem i tak dalej, i tak dalej. A więc wzruszenie to nie jest jakaś tania emocja. To nie jest tylko wtedy, kiedy mnie coś złapie za gardło, kiedy popłyną mi łzy do oczu. Wzruszenie właśnie wymaga tego dwukropka, tego konkretu w działaniu. Wzruszenie, które też właśnie będzie sprawiało, że ja już nie mam nic do stracenia. Być może wzrok tych kapłana i lewity sprawiał, że musieli wyrachować, co mają do zyskania, a co mają do stracenia. Ten człowiek nie miał nic do stracenia. Jeszcze daje 2 denary, czyli jeszcze znów daje coś od siebie, żeby wziąć też bardzo konkretną odpowiedzialność za drugiego człowieka. Chyba to jest najtrudniejsze w miłosierdziu. To jest najtrudniejsze też w tym charyzmacie miłosiernych oczu, wzruszonych oczu, jakie miał święty Marcin de Porres. Że to wzruszenie musi się przekładać na bardzo konkretny plan pomocy i działania. To nie może być tylko poklepanie po ramieniu, to nie może być tylko powiedzenie trzymaj się, jestem z tobą, ale musi być właśnie współczuciem, współodczuwaniem, pójściem właśnie drogą z tą osobą. Być solidarnym z tym wszystkim, co ta osoba przeżywa. To jest chyba dla nas najtrudniejsze, bo łatwo, paradoksalnie jeszcze nam łatwo o jakieś takie kolejne zrywy w naszym życiu. Możemy pomóc jednym, drugim, trzecim, czwartym, ale o wiele trudniej komuś towarzyszyć ze wzruszeniem, ze współczuciem, solidarnością z tym wszystkim, co przeżywa.
Kiedy myślimy o wzruszonych oczach, to myślę, że wszyscy w zakonie wracamy do tych oczu, które miał święty Dominik. Właśnie nasz zakon wziął się ze wzruszenia Dominika, z jego zapłakanych, wzruszonych oczu, kiedy się modlił: Panie, co się stanie z grzesznikami? I oby nam tego wzruszenia, tych wzruszonych oczu nigdy w zakonie nie zabrakło. Abyśmy potrafili ze wzruszeniem patrzeć na swoje życie, na swoje błędy, na swoje grzechy, na swoje niedomagania, ale żeby to jeszcze bardziej w nas rodziło solidarność z tymi, do których jesteśmy posłani, właśnie z Ewangelią miłosierdzia, z Ewangelią wzruszenia, tak jak to zrobił święty Marcin.